Jakie one są zdezelowane. Twoje znacznie bardziej od mojego, moje jest jak nowe. Wymienimy się? Boję się o powerbanka dziś.
Czemu?
No, bo nie wiem, czy mi wytrzyma.
Mi na pewno wytrzyma... Kurwa, no dobra, ale to mi... <laughs>
No mów.
Ty, no bo ja mam dwa wyjścia, nie? Dwa USB-ki, więc możesz się do mojego podłączyć też.
<laughs> Masz taki kabel? <laughs>
Nie, po prostu będziemy płynąć ramię w ramię. <laughs> Ale jest to do zrobienia.
Dzień dobry, ma pani taki 6-metrowy kabel
Półtora metrowy wystarczy.
wodoodporny.
Ej, i jeszcze tak będziemy, wiesz, przytuleni ramionami. A wam co? Mamy krótki kabel.
Nie, upatrz na tą wizurę. No uważam, że ona jest o wiele lepsza.
Nie, mylisz się.
Nie, nie, nie. Ale to zależy też gdzie, bo tam na początku była fajna, a na końcu już była słaba, nie? PZW Tarnów o wiele lepiej, jeżeli chodzi o te opłaty. No gdzie tam, kto to widział, kuźwa, 75 zeta? Cieknie? Cieknie. Pa. To straszne. Słyszycie to? Jo.
Ale to nie masz tam nic.
Nie, ewidentnie mam tam, wiesz, a teraz już nie cieknie. Nie, zostaw, już jest dobrze.
No bo tam masz tą zapadkę, nie? I tam często gęsto jak masz śmieci, to leci powietrze.
Jo, cię cały dzień spływu przed nami. Pięknie. Najlepsza przynęta ever. Patrzcie.
Widzisz jak jest ten łatana folią aluminiową?
Właśnie to jest...
Bo on jest transparentny, już się tak zdarł, że jest przezroczysty. I ja go nakleiłem zwykłą tą folią aluminiową, taśmą naprawczą, żeby błyszczał, nie? Żeby dawał refleksy, nie?
Słuchajcie, wczoraj na Nowym Sączu Daniel... Czekaj, czekaj, żeby mi spadł. Daniel zapomniał tą przynętę w aucie na mecie i <laughs> postanowił 15 km autem nadjechać, żeby po tą jedną przynętę wrócić. I łowił tylko na nią. No i stąd ten szczupak, dwa bolki.
I kilka brań.
Ta jedna przynęta. Ja nawet nie wiem, co to jest? To jest jakiś no-name, nie? Co to jest?
Jaki no name?
Co to jest?
To jest Savager. Savager.
Ale nie mówimy modelu, bo będzie... No nie mówimy.
To jest imitacja śledzia. To jest imitacja śledzia, a nie wiem do jakich, na jakie wody jest proponowany.
Fajny jest. Ja tu pierwszy raz tu płynę, ten odcinek. I zawsze zaczynam tam, jak to się... Przy tej baszcie takiej. A dzisiaj tam kończymy.
Dobra.
No name, jaki no name?
I śmieci z czym?
Wiesz, ile kosztuje ten wobek?
To jest sawacz. 12 zł? 13? 6 dych. 6 dych? Ile? Masakra. Dobra, słów kilka o tym, jakie mamy plany. No przede wszystkim tutaj ta rzeka, widzicie, ona jest taka dosyć szeroka, ale później zaczynają się meandry, także ta rzeka później żyje własnym życiem. No i zobaczymy, co nas czeka. Na pewno będzie kilka takich trudniejszych przepraw. No ale dłuższy odcinek, nie wiem, taki kilometr, dwa na pewno popłyniemy taki kanał. Natomiast ona tutaj przy samym brzegu, ona nie jest taka płytka na 30-40 cm, tylko od razu widać, że wchodzi w taką metrówkę, więc mogą nam tu wychodzić szczupaki, mogą nam tu wychodzić fajne bolki. Absolutnie przez te 3 dni, ja nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, ale przez te 3 dni maja kleń w ogóle nie reaguje. Tutaj, przynajmniej na południu. Raba, Dunajec wyżej, dzisiaj nie wiem jak będzie, ale absolutnie nic, w ogóle nie reaguje. Mi się wydaje, że to jest związane z jakimiś tarłowymi, przedtarłowymi zwyczajami tych ryb, czyli jest jakiś spokój, a może za tydzień zacznie się totalna takie żerowanie, ale póki co, aż jestem ciekaw, czy tylko ja mam takie doświadczenie na ten maj, że klenie nic. No super, jakbyście mi napisali w komentarzu. No i co, i płyniemy. Naprawdę nie mam pojęcia dokąd. Mamy czas na około 12 godzin spływu. Więc szykuje się super. No zobaczymy. Dobra, kibicujcie, bo przydałaby się jakaś ryba w końcu.
Jakbyś to powiedział, będzie fajnie, ale jeszcze nie jest fajnie.
<laughs> Już jest dobrze, już jest dobrze, już nie panikuj.
Wiesz co ci, Zbyszku, chciałem powiedzieć?
No.
Chciałem ci powiedzieć, że jest zajebiście. I bardzo się cieszę, że mnie tu zabrałeś. Wyciągnąłeś, sorry, bo zabrać może nie zabrałeś, ale że mnie tu wyciągnąłeś.
Łzami popłynęła właśnie. Cieszę się, cieszę się.
Co? Cieszę się, żeś mi to zaproponował. Sam bym się tu nie znalazł. Ale dzięki twoim namowom się tu znalazł. Ty, coś mnie odprowadziło ładnego. Ale nie zauważyłem, co to było. Nie skojarzyłem, co to za gatunek ani wielkość do końca. Widziałem tylko, że coś mnie odprowadziło.
Skup się. Gadasz, skup się w ogóle, patrz przed siebie na wodę, ej. My tu nie jesteśmy w celach towarzyskich, prywatnych. My tu nagrywamy film.
2 metry.
Tak?
Wędka bez nadzoru. Ale ona jest niezarzucona. Ona po prostu stoi.
Mi brakuje wędki właśnie.
Zobacz, jaki ma ciężar wyrzutowy.
Ona już. Ale kołowrotek wygląda na dobry.
Bo ja szukam takiej, która mieści się od 5 do 250, nie? W tym przedziale. To jest piękne miejsce, takie brzanowe, 100% brzanówka. Trudno się tu będzie dość łowić, ale jest to możliwe.
Kurde, był ten bolek, powiem ci, pod tam między płytwami mi praktycznie pływał, nie? Wyszedł do wobka, ja go wyciągnąłem z wody i on go zaczął szukać, tego woblera, jakby wiesz.
Aha.
Woblera w wodzie już nie było, on rundkę mi strzelił pod pływadełkiem praktycznie przy płetwach i zawinął, nie?
A ładny jakiś?
Nie, 60.
O! Ale szlak by.
No, był?
No. I już widziałem drugą i to potężną. Widzieliście to? <laughs> To przecież to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Szczytówka się ostała? Ostała, to świetnie, bo mam dolnik do tej samej wędki w domu. Patrzcie, przyszedłem do domu, patrzę. Jest tutaj ten zapasowy dolnik. Ale potem go wziąłem w ręce i się okazuje, że on już też był złamany. Także jednak nie mam wędki. O! Dobra, gdzie mogłem się napić wody, gdzie nie powinienem? Jest okej, jest okej. <laughs> Przecież to jest niemożliwa rzecz. O, dobra, ale telefon jest cały. Dokumenty, wszystko jest okej. <laughs> No po prostu. To jest niemożliwe. Czekaj, coś mi wypadło. Coś ważnego? Coś mi wypadło na bank. Jo.
Kuźwa! Krótkofalówka mi wypadła. <laughs> No po prostu jakieś jaja. Już wiem, co mi wypadło. Nie powiem Danielowi, powiem po prostu, że przestała działać. <laughs> Nie. <laughs> Jeszcze krótkofalówkę zgubiłem. To jest jakiś koszmar. <laughs> Jakiś koszmar. Dobra, ale ludziom się gorsze rzeczy przytrafiają. Przerwa.
Uklejkę.
Poczekaj, poczekaj. Bo znalazłem coś ciekawego w wodzie. Fajną rzecz. Nie chcesz? Ty, działa! Halo, Daniel, słyszysz mnie? Słyszysz? Chyba nie działa.
A to dlatego nie odpowiadałeś. Działa czy nie?
Halo?
Nie wiem, bo... Ale daje sygnał czy nie?
Nie, ale przez chwilę jeszcze widziałem, wiesz. Wiesz co? Wyglebiłem się, nie? <laughs>
Tak? Ja właśnie dlatego się ciebie pytałem, bo słyszałem twój taki jęk zawodu. Mówię, kurde, co się stało, nie? I gadałem do ciebie przez walkę tarkę i nie odpowiedziałeś mi. I mówię, o, chyba walkę tarkę poszło.
Nie tylko to.
Ale to jak się wyglebiłeś?
A, nie, wiesz, siadłem i coś mi zblokowało nogę i poleciałem, złamałem sobie wędkę. I chwilę potem, jak już wiesz, mówię, ja, to mi wypadło walkie-talkie, nie?
Jak wędkę se połamałeś?
Normalnie, spadłem na nią. Wiesz co, ale to jest, bo to, wiesz co, pewne rzeczy wychodzą na dobre, teraz to jest trawa, nie? <laughs> Ile razy to słyszałem.
3 metry cały czas.
Cicho. Zwijam, patrzę, mój wobler, wiesz, do góry. I myślę, co jest? O linkę zaczepił? A patrzę, a obok niego płynie bolek, nie? <laughs> I nawet go nie poczułem na kiju.
Kiedy?
Teraz. Nawet jak mówiłeś, ale nie chciałem ci odpowiadać. Nawet go nie poczułem na kiju, nie?
Bolek czy kleń?
Bolek. Ale nie był zainteresowany atakiem. O!
Dobra, słuchajcie, jest 16:45, ja odniosłem wędkę. Danielowi przyniosłem z auta, bo tutaj mamy auto, więc uznaliśmy, że tu jest 16:45, ale tak naprawdę jest gdzieś 13:30. Uznaliśmy, że jeszcze popłyniemy za 3 godziny, potem jakoś na stopa wrócę po moje auto. No zobaczymy. Rzeka zaczęła żyć, to znaczy jest bardzo dużo tutaj ludzi, gapi, może nie gapiów, po prostu wszelkich wczasowiczów. Dzisiaj jest dalej długi weekend majowy, no więc wszyscy ci ludzie odwiedzają tą rzekę i nie ma się co im dziwić, bo rzeka jest taka urokliwa. I niektórzy, widzę, nawet kąpią się. Próbują się chyba przygotować i zahartować organizm na lipcowe i sierpniowe wypady nad Bałtyk. Ale piękna jętka. Ale brzany tu piękne.
Tak.
Pa jak idą. Nie wiem, czy nie klenie, bo nie widziałem.
Nie. Albo świnki to były, ej.
Nie, świnki nie. <laughs> Kopnąłem ją. Na tą rzekę zapomnieć polaryzacyjnych to gruby żal, nie? Game over. My już kończymy, jesteśmy tutaj pod mostem. Daniel, jak ci się podobała wyprawa dzisiejsza, wczorajsza?
Mega.
Spoko. Brzan się naoglądaliśmy, nic nie złowiliśmy, ale co się naoglądaliśmy, to nasze. Krystaliczna woda. Momentami ciężko, jak ta rzeka, jakby tak o niej parę słów, to trafiają się mega fajne odcinki, trafiają się mega słabe odcinki. Więc jeżeli łowicie stacjonarnie, chodzicie z brzegu, to pamiętajcie, że możecie trafić naprawdę na feralny, na kompletnie bezrybny odcinek. I odwrotnie, szczególnie jeżeli chodzi o brzany, tutaj to jest po prostu jakiś kosmos, nie? Tych brzan takich pod 70 cm to widzieliśmy ich sporo. Nie wiem, czy się nagrało, jeżeli tak, to będą na tym filmie, jak nie, to nie. Trzymajcie się, pozdrawiam ROKIfishboa i uwaga, Daniel Sidorowicz, na razie.
Hej.
Cześć.